Dobry. Wiesz co, minęłaś mnie przed chwilą i spodobałaś mi się i stwierdziłem, że zawrócę i po prostu z tobą przywitam, spróbuję cię poznać.
Dzień dobry. Okej.
Tomasz jestem.
<laughs> Patrycja, miło mi.
Gdzie tam, Patrycja, lecisz w ten ciepły wieczór?
E, Właśnie jestem u z koleżankami, <laughs> więc trochę się śpieszę.
U. Szalejecie w czwartkowy wieczór? Jeszcze przed weekendem?
Nie do końca uczymy się.
Uczycie się? Co jeszcze sesja w trakcie egzaminu?
Jeszcze tak, ostatni.
Ostatni. Najtrudniejszy czy już z górki?
Nie, najtrudniejszy.
<laughs> Zawsze najtrudniejszy zostaje na koniec.
Niestety.
Ale co, udaje wam się tak razem uczyć? Ja to zawsze wolałem w samotności, bo tak jak...
Ja w sumie też, ale jak już nie da się w samotności, to szuka się innego wyjścia.
Czyli macie jakąś taką mocną głowę w teamie, która będzie resztę uczyć, czy same taka burza mózgów bardziej?
W sumie mamy mocną koleżankę z mocnymi notatkami.
Okej. Czyli nie wujek Google i szukanie.
Nie, nie, tego się nie da niestety przez wujka Google.
<laughs> Kurczę, to co ty ciężkiego studiujesz?
Prawo.
Prawo. Faktycznie dużo chyba takiej nauki jest na pamięć, nie?
No sporo to typowe pamięciowe studia.
No właśnie, domyślam się, to, że prawo, medycyna. Ja studiowałem informatykę, to tam bardziej takie logiczne rzeczy, mocno, nie?
To logiczne, to nie dla mnie.
<laughs> Nie musiałem aż tak dużo wkuwać, nie? Także jak miałem takie wypełniacze czasu na studiach, jak tam jakaś ochrona własności intelektualnej, nie?
Mhm.
Jakaś etyka, coś takiego, no to jak trzeba było właśnie na egzamin się uczyć jakichś skryptów, to było ciężkie.
Tak, to najgorzej. No to ja właśnie miałam z tymi bardziej logicznymi przedmiotami problem.
Widzisz, dwie strony medalu.
Niestety.
<laughs>
Przepraszam cię, ale naprawdę muszę się zbierać, bo nie zdążę.
No jak musisz, to musisz, ale umówmy się kiedyś, jak będziesz miała więcej. To co? A...
Hej, przepraszam. Mijaliśmy się przed chwilą i zauważyłem, że masz piękne oczy. Jakie plany? Słucham?
Myślisz?
No myślę, że mam ładne, może masz ładne oczy.
Dokąd pędzisz?
Do Odessy.
Ale ty szybka jesteś. Mówisz po polsku? Tak? Wszystko rozumiałaś?
No oczywiście.
Poczekaj chwilę, coś ci powiem. Piotrek jestem.
Svetlana.
Jak?
Svetlana.
Swietlana, bardzo ładnie, Swietlana. No i dokąd tak pędzisz z taką gracją?
A, do Mango.
Co tam jest?
No, odzież chyba.
Odzież? Chcesz się ubrać?
No pewnie, że tak.
A, spodni nie masz.
Nie mam tak.
<laughs> Musisz, jego biedna Swietlana bez spodni chodzi.
Zgubiłam.
Oj, no powiem ci, pomógłbym ci znaleźć spodnie, ale nie wiem, jaki nosisz rozmiar?
Ale myślę innym razem.
No nie, no innym razem, wiadomo. Tym razem to nie. Swietlana, biedna. Słuchaj, z Warszawy jesteś?
A, generalnie z Odessy, z Ukrainy.
Czy jak długo, jak długo mieszkasz w Warszawie?
A, nie mieszkam.
Nie mieszkasz?
Nie.
To gdzie ty mieszkasz, kobieto?
A, mieszkam w Kijowie, teraz pochodzę z Odessy, tak, ale mam polskie korzenie.
No. Fajnie. Ale i na jak długo przyjechałaś do Warszawy?
A, cztery dni gdzieś.
Cztery dni. Okej. I przyszłaś sobie teraz na zakupy, żeby ten czas fajnie spędzić. <laughs> Okej, to fajnie, Swietlana. Powiem ci, że podziwiam. I jak Warszawa ci się podoba? Zwiedzasz sobie?
No, już byłam dużo razy chyba.
Aha. Już byłaś wszędzie w Warszawie, już ją znasz jak własną kieszeń.
Chyba tak, ale, ale lubię Gdańsk.
No ja... Gdańsk? Morze, lubisz i plażę?
Właśnie, bo urodziłam się nad morzem i dlatego.
A, okej. Fajnie. Słuchaj, może pójdziemy na jakieś winko.
A na winko nie, bo nie piję.
Okej, mogą być narkotyki.
O, to kokaina?
<laughs> Idziemy. To chodź. A, ale czego, nie pijesz wina czy w ogóle alkoholu?
Tak. A nie lubię alkoholu.
Nie lubisz? Jak można nie lubić alkoholu?
No tak.
Swietlana, ty naprawdę jesteś nietypową osobą. <laughs>
Nie lubię. Nie palę, nie lubię alkoholu.
Okej. Jesteś grzeczną dziewczynką.
No, nie, to nie znaczy, że jestem grzeczna.
Okej. <laughs> To możemy się spotkać na kawkę, pogadać.
Może być.
No. Do kiedy jesteś? Do yy, piątku? Nie.
Do soboty.
Okej. Może jutro.
Może być.
No, to daj numer do siebie, to się zgadamy jeszcze. Napiszę jutro, czy jesteś pewna?
Ale
Rozumiem, że może być to dla ciebie szok, że przychodzi nagle taki przystojniak. Ja też jestem trochę w szoku.
siedem trzydzieści trzy.